Cześć! Witam Cię z mojego biurka kwiatowego dzisiaj. <laughs> Witaj. Dzisiaj opowiem kilka rzeczy o wysiewie nasion, o różnych odmianach koleusów. Opowiem również o tym, jak rozpoczęła się moja przygoda z koleusami i z ich wysiewem. Powiem taką rzecz. Pewnego razu dostałam koleusa w prezencie i później postanowiłam, że będę wysiewała sobie różne koleusy. Ponieważ na internecie jest bardzo dużo różnych nasion, które można kupić, postanowiłam sobie kupić. I tak, pokażę później, jakie były wykupione nasiona, bo nasiona były bardzo piękne. Nie chcę pokazywać tutaj żadnych firm, ale spójrzcie, na zdjęciach koleusy wyglądają tak pięknie. I to są oferty internetowe. Tutaj jest też firma inna, widzicie? Też siałam takie nasionka. Siałam też nasionka z takiej firmy jeszcze innej. Spójrzcie. Później pokażę, jak wyglądały wysiane nasiona z tych paczek. Z tego co wiem, nie chcę tutaj zdradzać różnych takich ciekawostek. Nie chcę tutaj mówić o różnych faktach. Z mojego doświadczenia opowiem Wam, że te kupne nasiona były bardzo nieciekawe. Wyglądały tak. I tak. Zobaczcie, co Wy na to. A dzisiaj pokażę Wam, jak wyglądają nasiona, które ja zbieram. Zobaczcie, tutaj mam takie nasionka, które są bardzo drobniutkie. One są tak jak maczek, delikatne. I z tych nasionek wysiewam sobie koleusy. Tutaj jest posiane jedno nasionko. Takie nasionko było posiane jakieś dwa miesiące temu, ponad dwa miesiące temu, ponieważ tak nasionka koleusów, jeżeli posiejemy, to one kiełkują tak do dwóch tygodni, może nawet dwa i pół tygodnia, zależy jakie mają warunki, jakie jest ogrzewanie w pomieszczeniu, ile stopni panuje. Ja przeważnie jak sieję koleusy, to staram się zapewnić im ciepło. Zobaczcie, tutaj mam taki pojemnik, wysoki na cztery centymetry, szeroki na jakieś osiem dziewięć centymetrów. W tym pojemniku jest wymieszana ziemia do wysiewu razem z perlitem. I ta ziemia jest ubita. Jak jest ubita, zmieszana z perlitem, jest podlana. I do takiej ziemi wysiewam nasionka. Do wysiewu nasionek wystarczy wziąć odrobinkę koleusów, ponieważ nasiona są bardzo drobne, są drobniejsze niż ziarenka maku. I takie nasiona bierzemy tak. Popatrzcie.
I wysiewamy o, w ten sposób. One są bardzo drobniutkie. Takich nasionek nie przykrywam żadną ziemią. One zostają na wierzchu, ponieważ jeżeli chcesz je przykryć ziemią, to jest mała szansa na to, żeby skiełkowały, ponieważ są bardzo drobne i ciężko im się przebić przez ziemię później. Zraszamy taką ziemię, odstawiamy w ciepłe miejsce i czekamy, podlewamy oczywiście co kilka dni, patrzymy, czy jest wilgotno i do trzech tygodni myślę, że takie nasionka zejdą. Dzisiaj pokażę Ci takie nasionka, które ja już wypikowałam, delikatne. Spójrz, te nasionka mają już półtora miesiąca. Są takie przepikowane delikatnie, ale są maleńkie, jeszcze są zielone, ale już nabierają kolorów. Później pokażę zdjęcia z tego wysiewu. Powiem taką ciekawostkę, że jeżeli koleusy posiejemy i one nam wzejdą, wszystkie są bardzo zieloniutkie. Nie rozpoznamy, czy to jest odmiana rokoko, czy to jest jakiś inny wielkolistny koleus, tylko będą miały drobne zieloniutkie listki. Później takie koleusy, moje mają już około trzech miesięcy. Spójrz tutaj. Widzisz? Tutaj są nasionka, które były wysiewane, zmieszane, miks, bo ciężko jest zebrać w jednym, w jednej odmianie nasionka. Nasionka zobacz, były tutaj wysiane i roślinki są większe. I są też takie maleńkie roślinki. One były siane w jednym czasie, z jednego opakowania, które ja pozbierałam, ale rosną sobie w różnym tempie wzrostu. Pamiętajcie, jeżeli y, siejecie nasiona i później te nasiona pikujecie, to jest w pojemniczkach y, bardzo gęsto zazwyczaj zasiane, bo je naprawdę trudno posiać. I te nasionka wtedy pikujemy wszystkie, nawet te najmniejsze, żadnego nie wrzucajcie, ponieważ jeżeli wypikujecie, to właśnie te takie najmniejsze nasionka to będą te odmiany rokoko, które są takie y, ciekawe, różne kolory mają inne, mają strzępione, kręcone liście i są takie bardzo niespotykane. Y, czasami można trafić, że u różnych ogrodników można kupić jednakowe nasiona, ale wyrastają z nich później różne rośliny jednak. Polecam siać nasionka koleusów. Ja osobiście zajmuję się sprzedażą takich nasion, sama zbieram te nasiona, mam kilkaset odmian u siebie w szklarni i z tych odmian zbierałam nasiona. Testuję w tym roku, jakie kolory wyrosną z, na przykład z różowych odmian, które zbierałam, oddzielnie mam je pozbierane i zobaczę wtedy, czy będą miały tylko różowe, czy jakieś inne odcienie. Bo są też takie, które nie są zapylane przez pszczoły I zobaczymy, co z tego wyrośnie, ale to się okaże dopiero w sezonie letnim. Ja w swojej ofercie będę miała różne piękne odmiany, będę miała wysiewane, dużo roślin zimuje, ponieważ bardzo lubię te rośliny, są bardzo ozdobne i zapewniam Cię, że jeżeli posadzisz je u siebie w ogrodzie, to efekt takiego zaskoczenia i piękna jest murowany, bo kto przyjdzie do Ciebie i zobaczy Twoje kwiaty, to na pewno będzie chciał mieć takie same, ponieważ drugich tak pięknych, kolorowych i ozdobnych z liści kwiatów na pewno nie spotkacie. Polecam każdemu, są bardzo proste w uprawie, bardzo łatwo rosną, szybko w lecie. Ja wysiew nasionek proponuję Wam zrobić od stycznia. W styczniu, jeżeli wysiewiesz, takie koleusy będą kiełkowały około dwóch tygodni, później rosną tak około do dwóch miesięcy. Jeżeli podrosną, oczywiście trzymamy je już w jasnym miejscu, przy, przy oknie, na parapecie. Można doświetlać, co polecam każdemu, że doświetlanie jest bardzo ważne dla koleusów, zwłaszcza w takim okresie, gdzie jest mało słońca. I jeżeli już te koleusy nam urosną i będą miały tak około cztery, o tak jak tutaj, cztery centymetry, to takie koleusy można sobie już spokojnie przepikowywać tak cztery na cztery centymetry w jakieś pojemniczki, żeby śmiało później je sadzić do doniczek. Jeżeli wysiejecie koleusy, dopilnujecie je, doświetlacie i podlewacie, to one będą u Was mogły już być do posadzenia pod koniec maja. Nie polecam wysadzać wcześniej koleusów. Wiecie dlaczego? Bo jeżeli wysiejemy je wcześniej i nie będziemy za bardzo doświetlać i nie będziemy mieli warunków na trzymanie koleusów, to one robią się wiotkie, wyciągają się, nie są takie wtedy ładne do ozdoby. A posadzone na przykład już w marcu wypikowane, gdzie dzień jest dłuższy, będą gotowe na pewno na koniec maja do wysadzenia do ogrodów. Także polecam każdemu, zapraszam. A ja pokażę jeszcze, jak wyglądają koleusy wysiane z moich nasionek. Zobaczycie. Poza tym zapraszam do siebie na grupę na YouTube Koleusy u Ewy, zasubskrybuj, oraz prowadzę grupę na Facebooku, też Koleusy u Ewy. Tam zapraszam do zapisów na te rośliny. Będę w styczniu, od szóstego stycznia zaczynam zapisy i będę miała w ofercie ponad trzysta pięknych roślin. Także zapisujcie się. W maju zaczyna się wysyłka i wtedy spokojnie możecie wysadzać już do ogrodów te rośliny. Polecam każdemu. Siejcie, sadźcie, warto. To piękne kwiaty. Pozdrawiam serdecznie.